Każdy uczeń z naszej szkoły jest dzisiaj bardzo wesoły. Wraz z drużyną Sir Petera do roboty się zabiera. Pierwsze zadanie, duże wyzwanie, ale nie myślcie, że nie damy rady. Rozpoczęło się worków rozdanie, segregujemy odpady. Worek zielony na szkło przeznaczony, niebieski papier, żółty szalony. Plastik i metal w sobie pomieści, teraz czekajcie na dalsze wieści. W brązowym worze na bioodpady, skoszona trawa i jesienne liście. W czarnym zmieszane śmieci składamy, ale nie wszystkie oczywiście. Baterie w specjalne pojemniki, stare leki do apteki to nasze nawyki. Jest jeszcze pszok, gdzie trafiają gabaryty, elektrośmiecie i inne rupiecie. Każdy zasady zna doskonale, przekazuje dalej i nie wstydzi się ich wcale. Drugie wyzwanie Petunii poznawanie, a więc folii sztucznych segregowanie. Do żółtego pojemnika plastik oraz metal zmyka. Śmieci wielomateriałowe również zamieszkać są tam gotowe. Każdą butelkę najpierw odkręcam, później opróżniam, by pusta była. Zmiatam dokładnie, po czym pilnuję, by do żółtego szybko trafiła. Oszczędzaj miejsce w worku z plastiku, niech to zostanie w twoim nawyku. Zakrętki do serca, dużo w tym racji, wspierasz dzięki temu dzieci z fundacji. Prosta to sprawa, świetna zabawa, ekologiczna postawa.
A czy wy wiecie, bo my już tak, jaki jest recyklingu znak? Gdzie trafiają wszystkie śmieci, skąd polary mają dzieci? Wszystko wytłumaczy Petrinio, miły chochlik z wiedzy skrzynią. Odpady ograniczać nakazał i ciekawe pomysły przekazał. Do sklepu noś torby wielorazowe, możliwie wybieraj produkty kaucjowe. Miej tę odwagę, kupuj na wagę, w szkole bidon załatwi sprawę. Nie nosisz ciuchów, oddaj lub sprzedaj, wielorazowe naczynia wybieraj. Kiedy zaś odpad w życiu się trafi, niech szybko do pojemnika zmyka. Popatrz na rodzaj, przygotuj śmiecia, niechaj dzisiaj w sortowni znika. Po przetworzeniu ma drugie życie, może być butem, plecakiem, ubiorem. Każdy z nas chętnie weźmie go z półki i będzie nosił z podniesionym czołem. Pamiętajcie, dorośli i dzieci, po co segregujecie śmieci. My już to wiemy, świadomość mamy i drużynę Sir Petera zasilamy.